Drogi pamiętniku, gdy po dwóch dniach milczenia Avia zawołał nas do kryjówki na zebranie, wiedzieliśmy, o czym będziemy rozmawiać. Stawiliśmy się z poważnymi minami i czekaliśmy na informacje. Myślałam, że to Feliks gra rolę dowodzącego w Ferajnie, ale wychodzi na to, że to Avia. Trudno się dziwić, bo jest bardzo charyzmatyczną osobą. Avia stanął przed nami z dużą drewnianą deską na stelażu, na której były zrobione chaotyczne notatki. Powiedział, żebyśmy słuchali uważnie, bo po wykładzie zrobimy ognisko, by nie zostawić na siebie dowodów. Zaczął od przywołania historii o harmonii i potwierdzenia jej prawdziwości. Starszy pan, mieszkający w okolicy domu Avii, doskonale pamięta wycieczki do harmonii. I specjalnie użył słowa wycieczki, bo byli ludzie, którzy wracali do naszego grodu po pobycie w harmonii z różnych powodów. Przekazał Avii opowieści o tym, jak wygląda ta kraina marzeń. Ponoć każdego przyjmują z otwartymi rękami. Są skorzy do pomocy. Mają tam lekarzy, którzy naprawdę potrafią kogoś wyleczyć. W nocy biorą skądś światło. Nigdy nie zapada tam mrok. Po wodę nie trzeba chodzić do studni. Jedzenie kupuje się na targach za pieniądze. Nie wymienia się go na inny towar. Po prostu płaci się tym, co dostało się za pracę. Avia powiedział, że pieniądze to coś takiego jak kamienie, tylko że ludzie muszą się umówić, że są coś warte. Na przykład za szare kamienie ma się pięć marchewek, a za czerwone piętnaście. Niezbyt to rozumiałam, ale potakiwałam głową, udając, że wiem, o czym mówi. Najbardziej zaskakujące w opowieści o harmonii wydało mi się to, że nie każdy tam ma swoją ziemię, z której żyje. Starszy pan opowiedział Avii, że dzieci chodzą tam do szkoły i potem mogą wybrać sobie to, czym będą się zajmować. Jest tam o wiele więcej zajęć niż u nas, bo potrzeba mądrych ludzi, by dobrze zorganizować życie społeczeństwa. Są osoby zajmujące się nauczaniem, budowaniem, zarządzaniem, wytwarzaniem najróżniejszych przedmiotów. Mają tam urządzenia, które my znamy tylko z pustych, niszczejących bloków w niedziałającej wersji. Ciężko sobie to wszystko wyobrazić. Mieszkańcy Harmonii starają się dbać o każdą osobę. Nie ma tam tak jak u nas, że wszyscy myślą tylko o sobie. Nikt nie głoduje, domy są ciepłe, ludzie uczą się tam historii. Mogą mówić o tym, co było. U nas to zabronione.
Gdy Avia tak opowiadał, wyobraziłam sobie siebie jako mieszkankę Harmonii. Chodziłabym do szkoły, tak jak kiedyś robili ludzie. Potem zdecydowałabym, czym chcę się zająć w życiu. Ciężko byłoby mi wybrać z tylu możliwości. Chciałabym pomagać ludziom, jak Feliks, więc może wytwarzałabym jakieś pożyteczne przedmioty? Potem wracałabym do ciepłego domu ze światłem, zasiadałabym przed ekranem, gdzie tańczą małe ludziki, a z radia grałaby muzyka. Gdyby tylko ucieczka była prostsza, to cieszyłabym się na tę myśl. Irka wyznała, że w Harmonii zajmowałaby się zbieraniem szyszek i sprzedawałaby je ludziom, by mieć dużo kamieni. Avia tłumaczył jej, że nie o to chodzi z pieniędzmi. Na to Irka powiedziała, że za pieniądze kupiłaby sobie mnóstwo kamieni. Avia wzruszył ramionami z rozbawieniem. Witka była ciekawa, jakie ubrania noszą w Harmonii. Feliksa interesował rządzący. Avia dopowiedział, że władzę nie sprawuje tylko jedna osoba, a grupa wybrana przez mieszkańców. U nas to nie do pomyślenia, że niby młot miałby się dzielić z kimś władzą? Już to widzę. Rozmawialiśmy sobie o naszym wyobrażeniu Harmonii. To było bardzo przyjemne tak odlecieć w krainę wyobraźni, gdzie wszystko jest takie beztroskie. Niestety, Avia wyrwał nas z przyjemnych marzeń, by przypomnieć, że do ich zrealizowania jeszcze długa droga. Opowiedział o murze, który jest naszą główną przeszkodą. Ma wysokość cztery metry, więc nie da się go przejść bez jakiegoś sprzętu. Strażnicy są rozstawieni w lesie w takich odległościach, by mogli objąć wzrokiem to, co się dzieje. Odkąd ogłoszono srogie kary i ucieczki zmalały, to liczba strażników też uległa zmianie. Jednak nadal jest ich na tyle dużo, że stanowi główny problem naszej ucieczki. Avia nie zdecydował jeszcze, jak pokonamy mur, ale na razie najrozsądniejszą opcją wydaje mu się podkop. Tyle, że to wymagałoby mnóstwa pracy, podczas której łatwo byłoby nas złapać, więc musimy to dobrze przemyśleć. Pocieszał siebie i nas, że mamy czas, choć każde z nas miało poczucie jego niedostatku. Nie mogłam przestać myśleć o moim bracie, więc zapytałam o niego Awiję. Odpowiedział, że dobrze to przemyślał. W dniu naszej ucieczki podłożymy bombę do naszej kryjówki, by budynek się zapalił. Przed tym rozpowiemy ludziom, dokąd idziemy, by każdy miał swojego świadka. Wszyscy uznają, że spaliliśmy się w pożarze. To powinno zadziałać. Przyznam, że to całkiem sprytny plan. Avia jest naprawdę dobry w te sprawy.
Feliks też uznał, że to mądry ruch. Potem powiedział, że dosyć o tym na dzisiaj. Pora zająć się czymś pożytecznym. Miał dla nas zadanie. Trzeba było pomóc kilku staruszkom posprzątać piwnicę na zimę. Ucieszyło mnie to, że nie było w tym żadnego ryzyka, zwykłe porządki. Mogłam się wykazać, a przy tym się nie narażać. Gdy szliśmy do staruszków, zapytałam Feliksa, czy ma już jakiś plan. Odpowiedział mi, że co do ucieczki, to jeszcze nie. Zastanawiał się, co myśleć o wspólnej wyprawie. Wyznał, że nie chce narażać naszego życia, ale bardzo mu ulżyło, gdy postanowiliśmy się do niego przyłączyć. Zapytał mnie, czy na pewno wiem, na co się pisze. Przytaknęłam bez zastanowienia, zapewniając go, że nie zostawimy go samego. Uśmiechnął się do mnie szczerze, co bardzo poprawiło mi nastrój. Skoro nawet Feliks czuł strach, to jest to naprawdę poważne przedsięwzięcie. Myślałam, że jemu nic nie straszne. Mam nadzieję, że wspólnie dodamy sobie odwagi. Feliks zagadał mnie o samopoczucie, więc odparłam, że już wyzdrowiałam. Spytał, czy często choruję, a ja przytaknęłam. Powiedział, że w pro-, w-, powiedział, że w Harmonii problemy zdrowotne aż tak by mi nie dokuczały. Wiedziałam, że się skrada, więc naciskałam, by zadał prawdziwe pytanie. Westchnął i powiedział, że szybko go rozgryzłam. Zapytał o moje prawe oko, czy się z takim urodziłam. Nikt wcześniej mnie o to nie pytał, bo chyba każdy zakładał, że mam taką wąską tęczówkę i źrenicę od zawsze. Zdradziłam Feliksowi, jak do tego doszło. Gdy miałam cztery latka, bawiłam się w domu. Byłam sama i weszłam do pokoju, gdzie moi rodzice eksperymentowali z różnymi substancjami. Biegałam beztrosko wokół stołu, aż strąciłam jakiś specyfik. Pobrudził mi ręce, a ja nieświadoma potem potarłam oko. I tak już zostało. Rodzice bardzo się zmartwili i przez to ja też się wystraszyłam. Ale potem zapomniałam o swoim oku. Rzadko widziałam się w lustrze, więc nic mi o nim nie przypominało. Swoim pytaniem Feliks cofnął mnie do tego momentu. Mimo że powinnam źle wspominać tamto wydarzenie, to mimowolnie uśmiechałam się, gdy o nim opowiadałam. Przypomniał mi się dom rodzinny, owiany tajemnicą pokój, do którego miałam zakaz wstępu pod nieobecność rodziców. To ciepło, gwar, zrozumienie. Feliks zapytał, czemu płaczę i dopiero wtedy poczułam łzę na policzku. Zaśmiałam się nerwowo w odpowiedzi. Zwierzyłam mu się, że wspomnienia o rodzinnym domu tak na mnie działają. Feliks patrzył na mnie ze zdziwieniem na twarzy. Znowu zadał mi trudne pytanie. Chciał wiedzieć, co robili ze mną moi rodzice.
Rozgadałam się. Opowiedziałam mu o spacerach, podczas których uczyli mnie nazw i właściwości roślin, wspólnym gotowaniu, nauce czytania i wielu innych czynnościach, które robiliśmy razem. Łzy leciały mi strumieniami, ale ignorowałam to. Byłam wesoła, gdy opowiadałam o rodzicach. Mogłam się pochwalić tym, jak dobrzy byli. Feliks tylko potakiwał, nic nie mówił. Zrobiło mi się strasznie głupio, że gadam taka rozweselona o czymś, czego on nigdy nie doświadczył. Zaraz postanowiłam go pocieszyć. Tylko że zrobiłam to w naprawdę głupi sposób. Podzieliłam się z Feliksem swoim spostrzeżeniem co do tego, że on jest w lepszej sytuacji niż ja, bo nigdy nie zaznał miłości rodziców i nie musi za niczym tęsknić. Feliks stanął jak wryty. Spojrzał się na mnie z wyrzutem, otworzył usta, ale nic nie powiedział. Prychnął i przyspieszył kroku, żebym została w tyle. Miałam ochotę zniknąć. Nie do końca wiedziałam, czemu tak zareagował, ale byłam pewna, że to przez moje słowa. Jak zwykle palnęłam coś nieprzemyślanego. Nie nadaję się do rozmów z ludźmi. Podczas sprzątania ciągle próbowałam zakręcić się wokół Feliksa, by wyjaśnić mu mój punkt widzenia. Niestety on stale ode mnie uciekał. Ignorował moje starania, by rozpocząć rozmowę. Nie chciał mnie słuchać. Myślałam, że za pierwszym razem, gdy wymsknęło mi się coś niedelikatnego, był na mnie obrażony, ale teraz dopiero wiem, co to znaczy zły Feliks. Bałam się, że mi tego nie wybaczy. Chodził bardzo zdenerwowany przez resztę dnia. Gdy skończyliśmy sprzątać, Feliks poszedł sobie bez pożegnania. Wszyscy zastanawiali się, co go ugryzło. Nie przyznałam się, że to moja wina, bo nie chciałam, by jeszcze więcej osób się na mnie gniewało. Nie umiałam znaleźć sobie miejsca po powrocie do domu Witki. Próbowałam na różne sposoby zająć się czymś, by czas szybciej minął. Zaczęłam sprzątać, ale szybko opadłam z sił. Coś nabazgrałam na kartce i rzuciłam rysunek do szuflady. Wyszłam na dwór, by pozbijać skrzynki na owoce, jednak po jednej skończonej się poddałam. Skorzystałam z tego, że byłam ciepło ubrana i poszłam się przejść na moją ulubioną polanę w lesie. Uznałam, że to pomoże mi poczuć się lepiej. Chociaż zaraz pomyślałam o tym, czy w ogóle zasługuję na poprawę humoru. W końcu tak zepsułam Feliksowi ten dzień. Oczywiście nieintencjonalnie, ale wprowadziłam go w posępny nastrój. Najgorsze w tym było to, że mimo podejmowanych przeze mnie prób nie dał mi szansy na poprawę mojej wtopy.
Chyba najlepiej by było, jakbym nigdy więcej się do niego nie odezwała. Próbowałam odnaleźć się wśród Ferajny. To miała być moja szansa, ale nic mi nie wyszło. Irka mnie nie lubi, a Wija jest dla mnie miły, ale jest miły dla wszystkich, więc to żadne osiągnięcie. Witka rozmawia ze mną rzadziej niż kiedyś. Tylko z Feliksem poczułam jakąś specjalną więź od samego początku. Szkoda, że jestem taka głupia i ciągle go do siebie zniechęcam. Boli mnie to, że nie potrafię się z nikim dogadać. Przecież kiedyś umiałam to robić. Przy rodzicach gadałam bez przerwy i nigdy się na mnie nie obrażali. No, no tak. Nie jestem przystosowana do życia między ludźmi. Nie potrafię wyczuć dobrego momentu ani cudzych emocji. Krzywdzę innych, nie chcąc tego robić. To okropne i dla mnie, i dla innych. Dwie strony cierpią. Najlepiej by było, gdybym milczała do końca życia. Wtedy tylko ja będę smutna. Pogoda, jakby na przekór, była wyśmienita. Było dość chłodno, ale słońce dbało swoimi promieniami o wystawione na chłód policzki. Wiatr ucichł, dając spokój liściom na gałęziach. Aż chciało się biec pośród kolorowych drzew i nasłuchiwać szurania pod nogami. Zaskoczyłam się, bo na polance, do której szłam, bawiło się dwóch chłopców. Myślałam, że to moje tajne miejsce. Schowałam się za drzewem, by nie psuć im zabawy. Ganiali się wesoło z patykami. Miło się na to patrzyło, aż chciało się do nich dołączyć, by poczuć tę beztroskę. Uśmiechałam się pod nosem. Przypomniały mi się moje zabawy z bratem. Też często spędzaliśmy czas na dworze. To były dobre chwile. Aż się wzruszyłam, tak mi się zrobiło tęskno do tamtych lat. Wtedy dotarło do mnie, dlaczego Feliksowi tak nie spodobały się moje słowa. Postawiłam się na jego miejscu i wymazałam brata ze swojego życia. Poza nim i rodzicami nie miałam nikogo innego do zabawy. A co może robić dziecko tryskające energią pozostawione same sobie? To musi być okropnie przykre, gdy nie ma się z kim dzielić tą siłą do życia. Z kim wymyślać nowe zabawy? Z kim budować okazałe fortece? Z kim opowiadać sobie historie? Rany, naprawdę palnęłam głupstwo. Już wcale nie dziwiłam się Feliksowi. Postanowiłam natychmiast naprawić swój błąd i krzyczeć tak długo, aż Feliks zgodzi się mnie wysłuchać. Naciskałam na Witkę, by powiedziała mi, gdzie mieszka Feliks. Po kilku minutach dała się przekonać, chociaż odradzała mi wyprawę. Ale ja byłam już pewna, że to właściwa rzecz, którą muszę zrobić. Inaczej bym nie zasnęła.
Wyszłam z domu, niosąc ze sobą pieczone jabłka z miodem i orzechami w słoiczkach na przeprosiny. Feliks jest łasuchem, więc powinien dać się przekupić. Dom wujka Feliksa znajduje się na uboczu, ale w naszej okolicy. Zatem podróż nie zajęła mi wiele czasu. Z początku nie chciałam wierzyć, że to naprawdę ten dom, ale opis Witki na to wskazywał. Rośnie przed nim ogromny dąb, a okna z przodu są zabite dechami. Drewno, z którego zbudowano dom, ma już swoje lata i ledwo się trzyma. Sprawiało wrażenie, jakby mogło ukruszyć się po dotknięciu go dłonią. Podwórko też nie wygląda lepiej, jest strasznie zaśmiecone. Znajdują się na nim jakieś stare części, połamane deski i inne nieprzydatne przedmioty. To wszystko odstraszało od wejścia do środka, ale byłam zdeterminowana. Zapukałam do drzwi, błagając w duchu, by to Feliks je otworzył. Niestety, moje prośby nie zostały wysłuchane, bo stanął przede mną brodaty mężczyzna w brudnych ubraniach. Zaraz po nim pojawił się odór bijący od środka. Cofnęłam się odruchowo, ale szybko zebrałam się w sobie, by znowu nie nawalić. Na jednym oddechu przywitałam się, przedstawiłam i zapytałam o Feliksa. Mężczyzna wciąż pusto się we mnie wgapiał, jakby mnie nie rozumiał. Z tej kłopotliwej sytuacji szybko wyrwał mnie Feliks, który pojawił się za wujkiem. Gdy zobaczyłam jego minę, pożałowałam swojego pomysłu. Był wściekły. Pomyślałam o ucieczce, ale przecież w ciągu najbliższych dni i tak bym spotkała Feliksa i musiałabym mu to wyjaśnić. Nie było co tego odwlekać. Zdecydowałam się zmierzyć z konsekwencjami. Feliks powiedział wujkowi, żeby poszedł do środka, zamknął drzwi i stanął przy mnie na dworze. Od razu wypalił zdenerwowany: „Co ty tu robisz?” Skuliłam się, gdy tylko podniósł głos. Zauważył to i ukrył twarz w dłoniach, głośno wzdychając. Zaproponował, żebyśmy się przeszli. Zaprowadził mnie do lasku za podwórkiem. Dopiero tam zaczęliśmy rozmowę. Postanowiłam od razu przeprosić go za swoje okropne słowa. Wyjaśniłam mu, że nie przemyślałam tego, co powiedziałam i teraz strasznie mi głupio, bo już wiem, jak to zabrzmiało. Bardzo się kajałam, pragnąc, by zobaczył mój prawdziwy żal i skruchę. Musiałam wyglądać śmiesznie, gdy tak się płaszczyłam, bo Feliks zaśmiał się cicho po moich przeprosinach. Nie takiej reakcji się spodziewałam. Z początku nie wiedziałam, czy to znaczy, że mi wybacza, czy wręcz przeciwnie i śmieje się z mojej ułomności w kontaktach międzyludzkich. Zapytałam go o to i z bladym uśmiechem oznajmił, że wybacza.
Tak mi ulżyło. Wyparował ze mnie ten stres, który mnie prześladował przez cały dzień. Niestety nie mogliśmy przejść do normalnej rozmowy. Coś wisiało między nami w powietrzu. Przeprosiłam Feliksa też za to, że przyszłam do niego do domu. Wytłumaczyłam mu, że jak najszybciej chciałam wyjaśnić tę moją wtopę i nie mogłam czekać do jutra. Powiedział, że nic się nie stało i również mnie przeprosił. Było mu głupio, że na mnie nakrzyczał. Mi nawet nie w głowie było się za to na niego gniewać, przy tym, co ja nawyprawiałam. Zdradził mi, że do tej pory tylko Avia poznał jego wujka. Chociaż nie powiedziałabym, że ja go poznałam. Zapytałam go, czemu mężczyzna był taki otępiały. Feliks wyjawił, że od jakiegoś czasu jego wujek bierze dziwne substancje, które pojawiły się w okolicy nie wiadomo skąd. Choć oczywiście łatwo się tego domyślić. Feliks obwiniał hordę o narkotyzowanie mieszkańców zewnętrznego okręgu. Pytałam go, jaki to ma sens, ale urwał temat i powiedział, że pogadamy o tym z Ferajną, a teraz nie ma co sobie tym zaprzątać głowy. Dobrze wyszło, bo nie miałam ochoty na takie rozważania. Zamiast tego Feliks zaczął mówić o swoim wujku. Opowiedział o swoim dzieciństwie. Wtedy wujek Klemens zgodził się go przygarnąć, pod warunkiem, że Feliks będzie mu pomagał w polu. Na początku nawet się nim zajmował. Gotował jakiś posiłek w ciągu dnia, przygotowywał ciepłą wodę na kąpiel, zapewniał ubrania, sprzątał. Jednak dość szybko się to posypało i na Feliksa spadało coraz to więcej obowiązków domowych. Jego wujek znudził się opieką nad dzieciakiem. Inne rozrywki wydały mu się atrakcyjniejsze. Później Feliks musiał nawet sam pracować w polu, co było niewykonalne, ale na szczęście pomagali mu sąsiedzi. Klemens popada w ciągi alkoholowe. Potrafi wybywać z domu na tydzień czy dwa i nie dawać znaku życia. Feliks powiedział mi w tajemnicy, że zawsze się wtedy o niego martwi i w chłodniejsze wieczory objeżdża okolice na rowerze, by znaleźć wujka. Zapytałam go wtedy, czemu przejmuje się losem Klemensa, skoro on ma go widocznie gdzieś. Feliks zmieszał się na to pytanie. Chwilę zajęło mu znalezienie odpowiedzi, albo raczej przyznanie tego przed sobą. Wyznał, że mimo wszystko wujek jest mu bliski. Ma z nim parę dobrych wspomnień. Na przykład takie, gdy robił im wędki i chodzili razem na ryby wczesnym rankiem, albo gdy spuszczał z nim paliwo z motorów hordy. Bezwiednie uśmiechał się, gdy o tym mówił. Powiedział, że nikt oprócz przyjaciół nie okazał mu tyle zainteresowania, co Klemens. Więc mimo, że ten bez przerwy mu ubliża, a gdy się upije, potrafi uderzyć, to Feliks żywi do niego ciepłe uczucia.
Jednak od jakiegoś czasu jest nie do poznania. Całkowicie zatracił się w piciu, a teraz jeszcze te podejrzane proszki. Praktycznie nie ma z nim kontaktu. Przecież widziałam, jak się zachowywał. Feliks zamilkł na chwilę, po czym zaczął płakać. Chował się ze swoimi łzami za dłońmi. Wstydził się tego. Wyjąkał, że boi się, że Klemens niedługo się wykończy. Cały się trząsł. Zrobiłam jedyne, co mi przyszło do głowy. Objęłam go i delikatnie się z nim kołysałam, by się uspokoił. Gdy w końcu doszedł do siebie, rzucił szybko, że musi wracać i żebym też szła już do siebie, po czym zostawił mnie w lasku, w którym zaczął wiać nieprzyjemnie chłodny wiatr. Wracając, położyłam słoik z jabłkami pod drzwiami rozpadającego się domku, żeby Feliks wiedział, że ktoś się nim interesuje.